Ten dzień owocuje rozwojem zainteresowania geoinformacją czy geoinformatyką u części z Was.
GIS Day jest świętem międzynarodowym, zapoczątkowanym w 99 bodajże roku. U nas na UMCS-ie odbywa się w tym roku po raz 11. Celem GIS Day'a jest promocja GIS-u wśród młodzieży, dzieci, liceum, rozreklamowanie tego po prostu wśród wszystkich ludzi, ponieważ GIS w zasadzie jako tako otacza nas cały czas, a nie każdy zdaje sobie z tego sprawę. Cały Google Maps działa na zasadzie GIS-u, na zasadzie geolokalizacji, informacji przestrzennej, przypisaniu informacji opisowej do lokalizacji.
Nie ma postępu bez rozwoju technologii. Wiemy o tym, że od początku, od zarania dziejów tak było. Wielkim wynalazkiem było koło, wielkim wynalazkiem był pług. Dzisiaj mamy wynalazki innego rzędu.
Z roku na rok coraz więcej miast, gmin, samorządów, tak, widzi potencjał w takich systemach informacji przestrzennej. To tak jak na mojej prezentacji pokazywałam, coraz więcej z dnia na dzień obserwujemy uwolnienia tych danych, tak, rejestrów, które są gromadzone w urzędach. Pokazujemy je w formie przestrzennej. Możemy zauważyć po prostu też właśnie na przykładzie Polska Mapa.net, ile tych rejestrów mamy już udostępnionych i z jaką częstotliwością one się pojawiają, tak? Czyli też obserwujemy, że coraz więcej miast i gmin widzi potencjał w tych systemach informacji przestrzennej, ponieważ przydają się one w codziennej pracy urzędnika, ale jest to też bardzo fajna forma komunikacji i informacji o tym, co się dzieje na naszym terenie, na naszym obszarze mieszkańca.
Mam nadzieję, że wkrótce tutaj spotkamy się z częścią z Was, ale już jako naszymi studentami. Tak się zresztą co roku dzieje.